Jest tu ktoś? Halo, cześć, jesteśmy. Jestem z Maćkiem. Dzisiaj będziemy robić retro odcinek z bardzo starych petard. Nie wiem, czy jeszcze... Szkoda, że nie mamy nowej wersji.
Nie ma.
Miazgi mamy, moi drodzy. One są z roku, którego, synuś?
jedenastego.
dwa tysiące jedenasty.
dwunasty, sorry.
A, dwunasty. Więc, moi drodzy,
Nowej wersji nie ma, tylko produ- produkował to oczywiście producent SuperPower. trzydzieści sześć sztuk, ceny nie znam. Pakowane fajnie, bo taki jeden pak i sześć sztuk. Takie coś.
ile to ma grama, synuś?
Półtora.
Półtora grama na sztukę. Bo ci zaraz pokażę informację.
Kiedyś testowaliśmy, nie wiem, tak z dwa lata temu, ale z tego, z telefonu, a nie z aparatu.
Tak, synuś.
Efekt Bang, po rosyjsku, po polsku, instrukcja obsługi, tutaj rok, klasa, A D R jeden trzy. No. Kod produktu.
Dostaliśmy je od sklepu FajerwerkiShop, od Michała.
Jo.
Dzięki jeszcze raz za podesłanie.
Jo. O, takie coś.
Dużo petard. Zobaczymy, jak się zachowają. Na pewno
Więc chyba jeden taki, jedna zgrzewka nam styknie.
te.
Dobra.
Dzięki Michałowi testujemy właśnie stare petardy retro.
No tuż tak.
Tak to wygląda.
Taki retro test będzie. sześć sztuk.
Malutkie.
Tu też instrukcji, tylko to chyba nie złapię.
Masz tu, synku, coś. A tu jest instrukcja jest.
O, i petardki malutkie. Dobra.
Jak ona wygląda.
Malutka. Dobra. No.
Wyglądają jak J C zero pięć, tak?
<laughs> No.
Całkiem, całkiem.
Mhm. Cienki ląd. O, i ten gips.
Pięknie walą, synuś. Myślę, że jednak mają te półtora grama.
Może.
Mogą mieć.
Albo może słabszego fotobłysku.
Co dalej?
Dobra, jeszcze sobie rzućmy. Super power.
Ale pięknie poszła w trawę. Czyżbyż?
I się nie zajarała. No. Okej.
Ma prawo, dlatego że my są to stare, stare petardy, moi drodzy. Więc wiadomo, że to jest wszystko uzależnione.
Okay. Garnuszek.
Wszystko uzależnione od przechowywania petard. Nie okłamujmy się, nie możemy mieć do nikogo pretensji. U nas zdarzało się nieraz, że przy testowaniu petard, moi drodzy, z pięciu wypaliła jedna, czy z sześciu.
Zobaczymy.
O! W miarę.
Półtora grama coś może mieć.
Trawa. Może. O, bażanty krzyczą!
Nie bażanty, mój drogi.
A, żurawie, Boże, sorry.
No właśnie.
<laughs> Nie wiem, dlaczego to zawsze kojarzę.
Prawie.
Z bażantami.
Czyżby?
O.
Zobaczcie. Dość spory dziurka. Wykosił ładnie trawę. Mam jeszcze jedną, tak?
Mamy jeszcze dwie.
Nie, dobra, odpuszczę. Zobaczymy, co zrobi z puszeczką. Czy wyrwie, rozerwie. Wrzuci puszkę. Jak wysoko puszka poleci.
No.
Uuu, nie poleciała. Tego się spodziewałem.
No nie.
Jedna noc.
A dno to... nie wiem.
Puszka, moi drodzy, zrobił nam się teraz taka ładna lornetka. <laughs> Albo statyw do tele. O widzisz, macie, będziesz miał przedłużenie od aparatu.
Mhm. Jeszcze jedna została.
Co z nią?
Jeszcze jedna. Dobra, to tu do śmietków.
Co z nią, synku?
Żółce.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj. Wiele szybko.
Dobra. Może wypali?
Miejmy nadzieję. No czekaj, z sześciu, tak? Jedna nie wypaliła na razie.
Mhm.
Ta.
Wypali.
Ta wypali, powinna. Wypaliła. Pięknie.
Dobra.
To byłoby na tyle. Moi drodzy. Jeszcze raz dzięki sklepowi, dzięki Michał za podesłanie FajerwerkiShop. Bądźcie z nami, komentujcie, subskrybujcie. Oglądajcie, polecajcie, podsyłajcie pomysły. My dalej będziemy kręcić, nie poddajemy się. Pomimo trudności robimy to dla Was. Nie naśladujcie nas przede wszystkim, bo pirotechnika to nie zabawa. Pamiętajcie o tym.
Tak.
Nie naśladować, nie naśladować, nie naśladować. Na razie.
Yo.